Devil on the canvas, 12 apple, take one.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy i wielbiciele braci Coen. Ja filmy braci Coen raz uwielbiam, a raz nie. Ale teraz zrobili bracia Coen film jakby specjalnie dla mnie. Witajcie w Hollywood lat 50., złote lata kina, wielkie gwiazdy, wielcy producenci i szefowie. Poznajcie jednego z nich, Eddie Mannix, szef studia filmowego Capitol. I zobaczcie jeden szalony dzień z życia fabryki snów.
Capitol Pictures, as you know, millions of people look to us for information and uplift and, yes, entertainment. And we're going to give it to them.
Kilka filmów kręconych naraz, katastrofy na planach zdjęciowych, pijane gwiazdy, zdradzani mężowie, zdradzane żony, nieślubne dzieci, skandale, plotki. Oto fabryka marzeń produkująca balsam na duszę utrudzonej ludzkości. Ale to wszystko nic, nic w porównaniu z największą żyjącą gwiazdą wszechświata, której imię lśni na firmamencie, niczym gwiazda zaranna. Oto on, Burt Whitlock.
A truth we could see if we had, but if we had faith, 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 cut. Ah.
I właśnie on, jedyny, niepowtarzalny, wspaniały Burt Whitlock znika. I największa produkcja, superprodukcja wszechczasów Hollywood, film Ave Cezar. Film o pewnym Rzymianinie, o ksywie auto coś tam i skromnym synu cieśli z Nazaretu, zwanym Jesus. Ta produkcja zostaje wstrzymana.
We have your movie star. Gather $100,000 and await instructions. Who are we? The future.
Dla wielbicieli gry filmowe cytaty i zagadki to świetna zabawa. Tyle tutaj nawiązań i żartów, ironii, humoru. I jakże to jest lekko i zabawnie opowiedziane. Dysputa o Jezusie jest rewelacyjna. Do tego bunt scenarzystów, komunistów i statystów.
It's been 24 hours, but we're looking for him. We don't want it in the gossip columns.
This is going to cost the studio a lot of money.
And that's where you come in. I need some cash.
You must have very strong forearms. Is it hard squeezing it like that?
Ja uwielbiam takie klimaty, uwielbiam filmy, które opowiadają o filmach. No i do tego ten taki złośliwy, ironiczny, czarny humor braci Coen i cała plejada gwiazd. Jakże cudny Giorgio Clooney w tym rzymskim garniturku, oślepiony majestatem skromnego syna cieśli Jezusa. Jezusa znaczy.
Robert, Robert, my boss slaves.
Zołzowata Scarlett, niczym niezbyt mała syrenka po dwóch rozwodach, w ciąży, nie wiadomo z kim, z kimś z planu chyba, nie wiadomo.
And cut! Yeah, okay. Okay.
I pewien uroczy krowi gwiazdor, czyli cowboy, który prosto z planu zdjęciowego westernu trafia na brytyjskie salony.
Oh, Monty. Come, join me on the divan.
Ho! Would that it were so simple.
Cut. It was so simple.
Would that it was so simple. Would that it was so simple. Would that it was so simple. Would that it was so simple.
It's complicated.
Ave Cezar to przezabawna, urocza zabawa z kinem i jednocześnie hołd dla kina, dla wszystkich maniksów Hollywood trzymających cały ten zgiełk, cyrk i burdel za mordę.
Eddie, I would never do that. <laughs> Shut up.
Dla niektórych ten film, najnowszy braci Coen, może być ciutkę przegadany, może zbyt ciutkę inteligentny. Nie, ja takich kinomaniaków nie mam, przepraszam bardzo. Dla wszystkich kinomaniaków to będzie świetny film. Ja się bawiłem znakomicie i na 10 w skali kinomaniaka daję temu filmowi 8 punktów. A więc Ave Coeno... To nie jest najlepszy gest. Ave Coenowie. Pozdrawiam ja, Artur Kinomaniak Pietras. Zawsze te tyle lat i zawsze to samo mi odpowiadasz, a nie wiadomo, co tam będzie.
Nie wiadomo, ale zobaczymy. Także lecę jutro do Danii, trzymaj kciuki.
A co to ma wspólnego z Polską?